I witam Was, tutaj Redmasterize w kolejnym odcinku serii Redstone Masters. Yy, witam Was po długiej przerwie. Mm. I tak jak zapowiadałem wcześniej już na swoim kanale, yy, rozpoczynam no, krótką, bo krótką serię o, o wyświetlaczu interaktywnym. Yy, dzisiaj pokażę Wam zakończony już jeden z etapów, czyli yy, sterowanie, sterowanie samym tym wyświetlaczem. Mm, a więc tak, mamy tutaj cztery przyciski i wystający, wystający jakby jeden piksel tego, yy, tego wyświetlacza. Mm, I teraz możemy sobie... O, ups. Teraz możemy sobie nim jeździć dowolnie. Tam, ups. Dobra, mniejsza z tym, tu trochę się przycina. O, teraz dobrze działa. Yy. I tym pikselem możemy sobie jeździć w górę i w dół, w prawo, w lewo po całym tym wyświetlaczu. Yy, proszę się nie za, proszę żeby się nie zdrawiać tym, że czasami przeskakuje o dwa. Chodzi tu o to, że mm, Fraps i, i Minecraft zajmują już tyle pamięci, że po prostu ten Minecraft się gubi czasami. No i właśnie tak jak teraz te przyciski działają troszeczkę za, za daleko. Ale proszę mi wierzyć, że, że to działa normalnie bez, bez Frapsa. I teraz tak, yy, coś się ścięło. Okej. Tak, yy, przede wszystkim jak na razie są trzy podstawowe elementy tego wyświetlacza. Sam wyświetlacz, który widać tutaj, czyli te tłoki. Yy, dekoder, czyli mm, ten wyższy klocek, taki ażurowy z redstone'em i tymi kilkoma tłokami tutaj. Mm, oraz przerzutniki, yy, wersja druga. I pierwszym, znaczy no kolejnym odcinkiem z serii o, o tym wyświetlaczu będzie właśnie odcinek o przerzutniku wersji drugiej, który pozwala przerzucać y, liczby w obie strony, a nie tak jak robił to przerzutnik wersja jeden, y, że można było liczby przerzucać tylko w jedną stronę, po czym musiał nastąpić y, automatyczny bądź też ręczny reset tego przerzutnika. Y, I teraz pytanie skierowane do moich widzów oraz do, do tych, którzy akurat do tych widzów dołączyli. Yy, Będę chciał nagrywać let's playa. Kto jest za, kto jest przeciw? Mówcie w komentarzach. I to był Redmasterize dla Redstone Masters. Sayonara.